Dzisiaj chcemy Wam pokazać trzy ciekawe książki dotyczące merchandisingu. Merchandisingu, czyli sztuki dobrania i ekspozycji towarów tak, aby zwiększyć sprzedaż w sklepie. Pierwsza z nich, autorstwa Paco Underhilla, pod tytułem Dlaczego kupujemy? Nauka robienia zakupów, zachowania klientów w sklepie. Napisana potocznym, lekkim, barwnym językiem, zachęca do czytania, angażuje czytelnika, ale co najważniejsze, dostarcza praktycznej wiedzy z zakresu merchandisingu. W czterech rozdziałach rozprawia się z całą wiedzą. Warta uwagi, warta przeczytania. Druga z tych książek, autorstwa Jay i Ellen Diamond, pod tytułem Merchandising – magnetyzm przestrzeni handlowej. Książka podręcznik, książka, która wprowadza do całej wiedzy, od teorii poprzez warsztat pracy, poprzez zaplanowanie ekspozycji w sklepie, witrynach sklepowych, aranżacja półek, manekinów, oświetlenia, całej gry kolorów w sklepie. Wprowadza od początku do końca merchandisera do swojego warsztatu pracy. Trzecia z książek, autorstwa Tony Morgana pod tytułem Merchandising – projektowanie przestrzeni sklepu. Książka szczególna, dlatego że to jest książka designerska, pięknie zaprojektowana, książka album. Przyciąga uwagę, daje ogromną przyjemność czytelnikowi, ale co najważniejsze jest natchnieniem dla projektantów, który zyskuje cały zestaw pomysłów, wskazówek, ogromną wiedzę do projektowania sklepu i witryny sklepowej. Te trzy książki razem stanowią taki zestaw ułatwiający pracę merchandisera, ułatwiający pracę, a tym samym pozwalający na wzrost sprzedaży w sklepie. Zachęcam do przeczytania wszystkich tych książek.